Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Lord, a to jest materiał konkursowy na konkurs Sapphire Rozgrywka dwa kropka zero. No więc gramy bardzo starą grę Divine Intervention i bardzo trudną. Naprawdę, żeby ją przejść na trzech życiach, tak jak, tak jak to ja zrobiłem. No i przy, bez tych cheatów, czyli że mamy wszystkie bronie na początku, jest to bardzo trudne. Yy, no i myślę, że docenicie mój trud. Jak sobie teraz patrzę na tą grę, Boże, jak ja byłem małym dzieckiem, jeszcze grałem w tą grę, miałem chyba osiem albo siedem lat, to jej się bałem, normalnie jej się bałem, ja tego nie rozumiem, to jest nic strasznego. No, ona jest taka, nie jest ona straszna, tylko po prostu jest taki, no jak jest taka gra, taki trudno rozumiecie. Ale ona ogólnie nie jest straszna, na przykład, na przykład Slender, Cry of Fear czy Condemned. Nawet co teraz Rojo nagrywa dwa Bloodshot. Kurde, ten księdzu jest jak Rojo. Rojo, na serio, patrzcie się. No istny Rojo. Na początku ten pomysł miał być bardziej kreatywny. Ale teraz skupię się na przeciwniku. Dobra, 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 ale to jest tarczownik. A przynajmniej nim był. O, i jeszcze ten zakonnik. O, shotgun.
Na początku ten pomysł miał być bardziej kreatywny. Chciałem nagrać jakąś grę z prawdziwego życia. Yy, na przykład Battlefielda lub coś w tym stylu. Tylko że po prostu zabrakło mi yy, przedmiotów, żeby to wykonać i osób, i osób, i osób to jest najważniejsze. Bo na początku chciałem, naprawdę miałem ambicje, miałem, jeszcze wymyślałem jakieś sztuczne osoby, coś dodawałem, no ale to się nie udało niestety. Przepraszam, że tak mało mówię, ale muszę się skupić na przeciwnikach, bo to jest bardzo trudna gra, jak już mówiłem. What the hell? Wow! Uga bucha normalnie. Fuck, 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 fuck! Kurde, umarłem. Dobrze, mam jeszcze dwa życia. Na szczęście, bo jak to przegram jeszcze te dwa życia, to cały materiał od nowa. Dobra, tym razem Uzi. Uzi jest szybsze i będzie mi się szybciej strzelało. I na tych bachorów. Dobra, powolutku podchodzimy i wyczekujemy na tego anioła. I aż wyskoczy ten na rąk. Tym razem to już nie jest dla mnie niespodzianka. Fuck, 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 fuck. Boom! Ja. O, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Boom! Dobra. Uzi zawsze daje radę. No, nieźle. Gruby prosiak. Boss. No nieźle, teraz będzie trzeba go jakoś nieźle. Z shotguna lub z Uzi? Nie wiem, chyba z shotguna go weźmiemy. To jest dość trudny boss. On ma tarczę i trzeba go w specjalnym momencie strzelać. Że cały czas strzelać, ale wtedy, kiedy on będzie jakiś atak na nas robił, to wtedy on mu zabierze życie. Więc trzeba cały czas po prostu. No. Fuck! Głupia gąsienica, przez, przez nią przeskoczyłem. Jeszcze zobaczę na nagraniu, czy mi się udało, czy nie. Ona chyba ona jest strasznie zbugowana. No nic, jeszcze jedno życie. Oby mi się teraz udało, proszę, proszę. Okej, that's good.
Koniec! Wreszcie koniec, yeah! Udało mi się. Ale dobrze, na trzech życiach jest w końcu, w końcu. Mam nadzieję, że się podobało. Jeszcze do, obejrzyjcie do końca, bo będę mówił tam, co jest dalej. No i dobra, mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeśli się podobał, to zlajkujcie, bo to bardzo dla mnie wiele znaczy jako dla twórcy. I docencie trud, jaki włożyłem w to nagranie. Sami spróbujcie, link, wszystkie linki macie w opisie do mojego poprzedniego filmu, do Facebooka SAPPHIRE, no i oczywiście do wszystkich innych yy, rzeczy. No i do tej gry też dodam, dodam. No i dobra, to było na tyle. Cześć, do zobaczenia, no i do następnego odcinka. Narka. Play games like Lord.